O czym tak myślisz, przystojniaku? A, takie tam. Nie chcesz wiedzieć. A właśnie, że chcę. Serio? Jestem twoją żoną. Mów mi wszystko. No, no dobra. No to obmyślam plan, co bym zrobił, gdyby wszedł tu teraz włamywacz, taki wiesz, z rajstopą na głowie, uzbrojony i chciał nas obrabować. I typ zaczyna się wydzierać coś w stylu dawać pieniądze! No więc ja zerwałbym się szybko z kanapy, sięgnąłbym ręką po pilota i rzucił gościa prosto w czoło. Uderzenie byłoby tak precyzyjne, że od razu by typa odcięło i by zemdlał. I wtedy stanąłbym nad nim i powiedziałbym: nikt nie będzie wchodził do mojego domu w butach, po tym jak moja żona posprzątała. Podniósłbym nogę najwyżej jak tylko potrafię w stylu Bruce'a Lee i pociągnął ją w dół. Gościu by dostał takiego high kicka, no w sumie to nie high kicka, bo on będzie leżał, więc to będzie taki low, ale totalnie odcina. A ty za to wszystko jesteś mi tak wdzięczna, że robisz wszystko, czego tylko zapragnę. No i o tym właśnie myślę. Ja jestem z debilem.